Halo, halo, moi drodzy, dzień dobry, z tej strony Yeti! Witam was bardzo serdecznie! Odpaliłem ten odcinek, ponieważ budzę się rano z mojego super e, nienowoczesnego jeszcze mm, pokoju i widzę skrzynkę. Tylko teraz pytanie, czy ta skrzynka jest właśnie dlatego, że uciekliśmy wczoraj Patrykowi i on podstawił jakąś pułapkę i jak my ją otworzymy, to coś złego się stanie. Nie wiem, ale wiem, kto może to sprawdzić. I jest to Bzyku, dlatego całe szczęście, że mieszka... Ej, Bzyku!
Ja nie wiem, słuchaj, bo ty, Yeti, chyba mnie nie lubisz.
Czemu?
Nie wiem, mam takie wrażenie.
Przecież cały czas jestem codziennie u ciebie i się spotykamy.
No to prawda, ale ja nie wiem, ja mam po prostu takie wrażenie, że masz jakiś kwas między nami i chciałem go rozwiązać.
Nie, Bzyku, moim zdaniem nie ma właśnie kwasu.
No to sorry, no to błędnie myślałem.
Ale przyszedłem do ciebie, bo uciekliśmy wczoraj Patrykowi z więzienia.
Tak?
Znaczy to nie było więzienie, to bardziej taka cela. E, chodzi mi o sam fakt, że budzę się rano i jest skrzynka w moim, e, w mojej jaskini i boję się, że to może być od niego i boję się jej otworzyć, bo raz otworzyłem skrzynkę w tym moim zamku śnieżnym, tam da, bardzo daleko i wpadłem do lawy, więc no boję się.
No tak. Uuu. No, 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 tak, tak, tak. O kurde!
Tak, dlatego...
To co, ja mam ją otworzyć?
No tak.
No dobra, to czekaj, tylko muszę zobaczyć.
No zobacz, jak musisz ocenić.
Czy to jest na pewno dobra skrzynka, czy to jest zła skrzynka? Hmm.
A jak ty chcesz to sprawdzić?
Zobaczmy to. Ja ci pokażę zaraz, ja ci pokażę, jak się sprawdzi.
Patrz tu.
Ta skrzynka jest dobrą skrzynką. Ona nie jest zła.
A, ale, ale skąd ty to wiesz? I po czym to rozpoznasz?
Bo gdyby to była skrzynka zła, to by ten zawieszenie było takie trochę czerwone, byś widział, że to jest...
Serio?
Tak, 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 tak. Pokażę ci, jak zrobię taką skrzynkę z... Ona jest y, trap chest.
A z czego ona się robi?
Ją się robi z takiego haku i, i ze skrzynki normalnej.
Aha, no dobra.
Mogę ją nawet zrobić, to, to sobie porównamy dzisiaj, tylko muszę wrócić do domu.
No to dawaj. No dobra.
Teraz wiadomo, wiadomość od Patryka tutaj masz, spoko, to jest bezpieczne, możesz to przeczytać.
Aha, dobra. No to czytam ją.
Dawaj.
Tu Patryk. Potrzebuję pomocy. Nie wiem, co się dzieje ze mną. Pomóżcie mi.
Co? O ty kurde.
Patrz.
Dobra, ja mu, ja mu zaraz powiem, pomóżcie mi, ta, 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 dobra.
Ej, w ogóle ten guzik jest w tak oczywistym miejscu, a nikt się jeszcze nie kapnął, żeby ten...
<laughs> No właśnie, chciałem ci powiedzieć, że ten guzik to taki trochę średnio magiczne, znaczy tajne miejsce, no ale wiesz, lepszy taki niż żaden.
No tak, tak. Dobra, bzyku. Eee, no to prze- przeczytałeś to?
Tak, przeczytałem. Chcesz to? Proszę, a ja ci pokażę.
Nie, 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 możesz, bo włożę to do skrzynki, ale chodzi mi o fakt, że to co, my mamy, powinniśmy pomóc za to, co on wczoraj nam zrobił?
Już. Wiesz co, ja bym przynajmniej sprawdził, zobaczył, co on tam w ogóle takiego robi i co, co on zamierza.
Dobra, no ale jak my mamy mu pomóc? Co on chce, żebyśmy przy nim zaczęli robić te tajne mikstury i w ogóle, żeby coś, coś zadziałało?
Hmm. Wiesz co?
Chyba tak. Możemy coś zacząć robić jakieś.
A może jakąś klątwę odwalimy, stary? Bo będziemy coś mówić.
Nie, no nie, no ku-, nie możemy, nie możemy tak robić, to jest zbyt mocne akurat.
Ale nie no, zrobimy, no spróbujmy chociaż coś powiedzieć.
A ja, ja, ja jestem przeciwko.
Nie, nie, aha, ja, no, no nie możesz być przeciwko, to ja zacznę, to ja będę to mówił.
<laughs>
Dobra, chodź, lecimy do Patryka, co?
Lecę, no lecę.
Ała! Jezu, ale dostałem, Boże, to jest tragedia.
Uważaj!
Dobra, lecimy dur.
No, spo-, spokojnie, spokojnie.
Gdzie, a, a gdzie, ale nie ma Patryka.
Halo! Nie ma go tu? O kurde.
Gdzie on jest? Nie ma go w domu.
No nie wiem. Mm, może on jest u SpongeBoba albo je kraboburgery. Sprawdźmy to.
Pójdźmy, no, zobaczymy.
Bo on może tam gdzieś być. Te dynie cały czas tam są, to wygląda naprawdę przerażająco, bez kitu.
Ej, właśnie, w ogóle ta restauracja jest cały czas nieczynna. Ej, co to było?
O!
Ja nie mogę. Dobra.
Co odwaliło?
Nie ma, nie, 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 bo mi się tak nagle... O, a nie ma kraboburgerów.
Nie ma kraboburgerów.
Nie ma, są tylko składniki. Ej, jest Patryk!
O, Patryk!
Halo?
Patryk!
Yeti bzyku.
Siemano!
Dostaliśmy wiadomość od ciebie.
Co jest? Jaką wiadomość?
Aha, aha.
No, dostaliśmy wiadomość... O lol. Ej, dostaliśmy wiadomość, że chcesz, żebyśmy ci pomogli.
Co? Aha, ale to tylko ty miałeś dostać Yeti, a nie bzyku.
No, ale napisałeś, ale w wiadomości było napisane pomóżcie mi.
Ale... t- No właśnie, byliśmy
Mm.
Ej, dobra, dobra, bo jeszcze, jeszcze lekko
mnogiej.
No w sumie.
jest dzień, ej, bo je, Patryk, jeszcze lekko jest dzień, chodź szybko pójdziemy tam do podziemi, tam do twojego domku, e, żeby ten, żeby w razie czego moglibyśmy bardziej z tobą rozmawiać, no bo sam prosisz o pomoc, więc musimy, no.
No dobrze, ale Yeti, ja bym wolał tam nie wchodzić.
Dlaczego?
Czemu nie?
Bo ja nie chcę tam wchodzić, ja mam złe wspomnienia z tym miejscem.
O Jezus, ale to wygląda. Wchodzisz tu i mnie nie denerwuj.
To miejsce nie jest miłe.
Wchodź, nie gadaj.
No nie jest, nie jest miłe, nie jest, nie jest, nie jest, nie jest, to prawda.
Gdzie ja mam teraz wejść?
No tu. No właź tu!
A czemu tutaj do więzienia?
No.
Nie chcę tu wchodzić.
Nieważne, właź tu. Właź tu!
No Yeti!
Dobra, mów, o co ci chodzi i dlaczego nas wczoraj zamknąłeś, ty podły Patryku?
Hmm.
Bo nas zamknąłeś, zamknąłeś nas.
Dlaczego zamknąłem?
No tak, zamknąłeś nas.
A to nie zamknąłem ja was, to był ten drugi ja.
Jak to? O, drugi ja, na pewno, czyli
Ale to...
To był drugi ja, ja nie mam
co?
No dobra, no ale jak ktoś ma dwie osobowości, to chyba nie idzie do więzienia yy, przez to...
kontroli nad nim.
Znaczy idzie do więzienia i tak przez to, że odpaliła mu się ta druga jakby, nie?
Mm, no możliwe, no ale to co ja mam tym teraz zrobić?
Dobra, zamiast mówić, co masz z tym zrobić, lepiej powiedz, o co ci chodzi i co od nas chciałeś, bo napisałeś do mnie list.
Nie.
Ja nic, ten drugi chciał pewnie, ale nie wiem nawet co, bo ja mu nie czytam w myśli.
Ej, ja dopiero... Dobra, dobra, i teraz tak, co, o co ci chodziło z tą wiadomością, SpongeBob?
Ech, jaki SpongeBob?
E, Boże, Patryk, Patryk, bo mi się myli, bo nie ma z nami SpongeBoba przez
Jaki SpongeBob? Mm.
Mi też, mi też się myli Patryk ze SpongeBobem
ciebie! Gdzie jest...
Dobra.
czasem.
No bo chodzi mi o to, że Yeti, ty się znasz na takich y, rzeczach, takich właśnie takich, żeby pomagać alchemia, te sprawy. I może ty mi pomożesz z tymi miksturkami swoimi.
No. No, nie.
Chociaż tutaj jest alchemia.
Ale dlaczego, Yeti, błagam, pomóż mi.
No dobra, to może, bo to może ja spróbuję wydać na ciebie, stary, jakąś klątwę. E, jakąś klątwę.
Klątwę? Ale ty nie o jaką klątwę?
Znaczy, no, to będzie takie zakaza-, to będzie takie... E, poczytam teraz e, tutaj mm, na temat tych, tych klątw po prostu, jak cię odmienić i zobaczymy, czy któraś zadziała, a ty, Bzyku, w tym czasie spróbujesz
Co czytasz?
No.
przygotować jakieś, e, jakieś potki. Co ty na to? Bo patrz, tutaj masz alchemię.
E, mikstury, ta? No dobra, i ci przy okazji...
Mikstury, tak. Tak, tak, tak.
Pokażę ci przy okazji, czym się różni skrzynka z ta taka dobra ze złą.
O, tak, tak, tak. A i chodź przy okazji, e, pójdź, ty pójdź, ty pójdź sobie po itemy i zobaczymy, zobaczymy, czy jest już noc, nie?
Mhm.
Bo to też jest w sumie, no nie wiem, czy wa- O, cholera, i to jaka jest noc?
No, no, już jest, już jest.
Dobra, ej, dobra, bo na pewno coś, coś się zaczyna z nim dziać.
<laughs>
Chodź, Bzyku, polecimy szybko do ciebie po, e, ten, po te itemy na, na, do alchemii. E, i...
Ej, a co jeżeli, co jeżeli on wyjdzie teraz z tego, z tego więzienia, co?
Nie, nie wyjdzie, bo nie miał żadnego kilofa, poza tym on chce pomóc, więc jeżeli on chciał pomocy, to będzie z tym walczyć, żeby nie wyjść stamtąd.
Tak, ale to było, wiesz, to było dawno bardzo, to było bardzo dawno.
No tak, tak, no ale... Ale trudno, no poza tym, no ile nas nie będzie, stary, chwilę. A ja poszedłem w ogóle do Dave'a, nie?
No tak, ale wiesz, że on jest zamieniony teraz, no to ta chwila naprawdę dużo daje.
Tak, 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 ale wiem, ale damy radę, no nie zdążymy, no nie, i tak nie zdoła jakoś mega do, uciec, gdyby uciekł, ale raczej nie powinien uciec.
Dobra, to mam, to mam.
Dobra, to ty ogarniaj te skrzynki i chodź, lecimy, wracamy, bo musimy jak najszybciej. W sumie ja mogłem tam zostać, jakby nie patrzeć, no ale dobra.
Tak. No lepiej, żebyś tam już poszedł, bo w sumie ten, bo nie wiadomo, co on tam robi.
Mhm, ja już tam lecę, ja już tam lecę, no. I zobaczę, zobaczę jak on wygląda.
Leć, a ja zaraz do ciebie dolecę. Dokładnie.
Ja nie mogę, widzowie, no zobaczcie, co się dzieje na Palionowie. Było już dobrze i nagle znowu zaczynają się jakieś... Tylko chodzi o to, że jeżeli on jest opętany, jest Patryk na dole w ogóle, jeżeli Patryk jest opętany, to ktoś musiał maczać w tym palce, a jedyna osoba, o której ostatnio nie widzieliśmy, to była Palionka. Ja muszę porozmawiać z Bzykiem na ten temat w ogóle. Tylko gdzie jest ten Bzyku? Dobra, Bzyka nie ma, ale dobra, idę zobaczyć, co z Patrykiem. E, czy on, czy, czy może on już w ogóle nie jest opętany? Nie, no i znowu to samo. Patryk!
Mareskes Yeti.
Patryk, jakie yeti?
Pelemenes.
Dlaczego ty mnie zaklinasz? Boże, no co tu się dzieje?
Yo, jestem, jestem, jestem!
Yeti.
Bzyku, potrzebuję twojej pomocy!
Nie, szybko, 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 idę, idę, idę.
Zobacz, jak on wygląda, no.
Yeti Meneskres.
<gasps> Nie, dobra, mam mikstury.
Dobra, a pokaż mi tą skrzynię. Pokaż mi tą skrzynię.
Patrz. Taka, no, to jest normalna skrzynia, widzisz?
No, no, no.
A ta skrzynia jest zaczarowana, ona jest zła.
Ej, faktycznie widać taki czerwony odcień.
Czerwony, nie? I jakbyś na przykład, y, patrz, biorę redstone'a.
No. A ciężko to odróżnić.
Tak, ale pokażę ci coś. I patrz, ta skrzynia, postawię redstone'a, widzisz, ten redstone się nie odpala, a tutaj, czekaj, czekaj, to muszę zniszczyć.
No, no, no. Aha!
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Widzisz, że jak odpalam to tego, tylko jak ja wejdę w tą skrzynię, to ona się odpala.
A świeci się, świeci się, faktycznie.
Tak, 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 ten, ten sygnał się odpala, wtedy jest sygnał.
Tak, tak, tak. Ej, to można jakoś, to można naprawdę fajnie te pułapki e, zrobić, na, nawet na...
A tutaj nie ma sygnału, nieważne. Można! Można zrobić tak, Wiesz, co można było zrobić, że zamiast guzika tam na te drzwi to jest skrzynka, która się otwiera.
No.
Jak...
Tak, tak, to też by, no to by było mocne. Ej, dobra.
Dobra, ale teraz Patryka ma mikstury.
Ej, słuchaj, w ogóle, bo ja, tak, tak, Patryk to swoją drogą, a druga sprawa jest taka, stary, że ja y, mam podejrzenie, że naprawdę to może palionka knuć y, palce nad opętaniem Patryka. No bo kurde, zobacz, że ona może, ona może mieć specjalne, stare laboratorium, w którym steruje nim jakby, bo to jest niemożliwe, że y, palionki nie ma już tyle czasu.
Uuu, ej!
Ja nawet jej nie widziałem.
Wiesz co? Wiesz co? To jest w sumie możliwe. Chociaż no tak, palionka, tak, jej dawno nie widziałem też w sumie. Kurde. Ej, ale ty masz łeb, Yeti.
No. Mówię ci, dlatego coś dla mnie, coś dla mnie to jest podejrzane.
Wiesz co, wiesz co zrobimy? Ja mam trochę miksturek. Ja mam trochę miksturek. Ja myślę, czy byśmy może na przykład nie poszli tutaj do tego Patryka, bo on jest, patrz jaki on jest. Co on robi? On rozwala w ogóle dół, widzisz to?
Tak, tak.
Nie, Patryk!
Czekaj, trzeba mu zrobić, zróbmy mu wejście jakby i będzie, rzuć mu może, rzuć mu może, rzuć mu może tą miksturę, co?
Jakie wejście? On zaraz to rozwali! <gasps> Patrz, co on robi!
Ale on i tak nie wyjdzie, są kraty.
Miksturę? Wybij to! S M N S! Patryko S N S!
Tak, yy, Sakalaka Bumba, Herenes Kiss, yy, wypij dziś.
Hereneskis. Haremen.
<laughs> O! Ty, no i nic się nie stało.
Amenekes.
Nie, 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 to
Nic się nie stało.
Pereteses.
nic nie daje! To nic nie daje!
No.
Motherfucker.
To totalnie nic bzyku nie daje, tak szczerze.
Um. Um.
Dobra, ale mam inne mikstury, ta na pewno zadziała, zobacz na to.
Masz? A co ona daje?
A S M N S, P D B D B R B D B B B S.
Alchemes. Peretet.
E B B B B S. E B B B B B B.
Aseken.
Co? Zadziałało? No. No i nie.
O i?
Erefeteket.
Nie zadziałało.
Bzyku, co to są za mikstury?
Haremenemens. Pereketes.
Ja nie wiem, no Yeti, no come on, ja nie.
Dobra, specjalna modlitwa. Y, SpongeBob, Patrykos odmieniajus, y, Heres. Gdzie ty lecisz? Co on robi? Ej, zobacz, co on robi!
Co <gasps> on odwala? Gdzie on jest?
Ej, nie, te modlitwy ani potki nie działają w ogóle na niego. Zobacz, ja tu wlatuję. Co to jest?
Ej, co? Wow, on, on robi sobie wyjście.
Ej, nie, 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 nie pozwolę mu wyjść, nie pozwolę. Nie, on nie może wyjść, on nie może wyjść.
No, Patryku, uspokój się. Patryku, nie rób tego.
On na pewno stąd nie wyjdzie.
Marekes. Penes.
Ej, nie, on wyszedł! Co jest? Ej, dobra, nie, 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 on tu wychodzi.
Nie, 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 on, on nie może wyjść.
Paretet.
Ja nie mogę. Nie, nie, nie.
Karemenes.
Okej, wyszedł.
Ej, wróć tu!
Wyszedł.
Harechen.
Wróć tu!
Peredes.
No ej, Patryk!
Patryk, wróć!
Pareneket.
Patryk, wróć! Ja nie mogę.
Amen.
Patryk!
Nie wyjdź, nie, nie, nie.
Pere.
Nie wyjdziesz, wróć, wróć tam.
Peredet.
Heres, wróć tam, wróć tam.
Wy, wyjść, Patryk, wyjść.
Nie możesz!
Nie, zamknij go, zamknij go, dobrze, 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 zamknij go.
Wyjść.
No zamknij, zamknij, on musi tam wrócić, on musi tam wrócić.
Ach.
Wróć, Heres, wróć, wróć. Ej, ale patrz, on mniej więcej się słucha, więc... No moim zdaniem coś na pewno nim steruje, nie?
Wróć tu, masz tu drzwi.
Możliwe, nie, do środka, do środka.
Weź te kraty, weź tu kraty daj.
Nie, nie mam krat, nie mam krat, bo je zużyłem.
Dobra, może być to, może być to. Dobra, tutaj i tak już nie wyjdzie. O nie wiem, dobra, Bzyku, tak szczerze, to nic nie daje. Patryku, przykro mi, przyjdziemy do ciebie jutro.
No, przepraszamy.
Przyjdziemy, Patryk, do ciebie jutro. No próbowaliśmy naprawdę wszystkiego i ja przede wszystkim, stary, jutro idę do domu Palionki i, i spróbuję, spróbuję coś znaleźć.
No.
Moim zdaniem to jest podejrzane, że jej nie ma i yy, będę szukał tak, będę szukał, stary, w zamku, e, będę, stary, szukał, e, no tak, no będę w zamku, będę w jej domku, no musi coś, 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 coś jest na pewno na rzeczy.
Wydaje ci się, że to jest jej sprawka?
Wydaje mi się, że na sto procent to jest jej sprawka. E, była opętana, moim zdaniem, ona sama była opętana.
No dobra.
Ona sama była opętana! Boże, to się trzyma w całość, Bzyku!
No dobra, ale to było dawno.
Nieważne, to nie ma znaczenia! Dobra, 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 chodź, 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 idziemy.
Ma znaczenie właśnie, bo ona... Dobra, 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 no ale ja ci wiesz co, ja nie wierzę w to, ja w to nie wierzę, że to jest palionka, ja po prostu nie wierzę, ja z tobą nie będę, ja nie będę siedzieć palionki, bo mi jeszcze powie, że ma do mnie jakiś problem, nie ma opcji, ja tam nie idę.
Nie, nie, nie. Ej, Bzyku, bo my tak gadamy już o tej palionce, e, ale kurde, zostawiliśmy, nawet nie zamknęliśmy tych drzwi cholernych!
No. To jest. Jak nie zamknęliśmy tych drzwi? Co ty gadasz? Nie no, na pewno zamknęliśmy te drzwi.
No ale, no nie, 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 jeżeli go tam nie ma, Bzyku, to ja chyba po prostu oszaleję, no.
Nie no, proszę, musi tam być, nie wierzę, że go tam nie będzie.
Jeśli go tam nie będzie, to się załamię.
Halo? Halo? O nie.
Nie ma go!
O nie!
Kurde, no wiedziałem, że tak będzie!
Nie, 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 spokojnie, ale spo-, ale uspokój się, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Yeti, posłuchaj mnie.
No i stary, jak ja mam się uspokoić?
No. On jest tutaj gdzieś na dole, jest tu gdzieś na dole, pa, tu, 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 tu. O, nie ma go, ty, uciekł.
No, nie ma go? Ja nie mogę.
Uciekł i zakopał ślady.
No to świetnie, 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 widzowie, straciliśmy Patryka. Dobra, musimy teraz wrócić na palionowo, stary, i po prostu, no nie wiem, no yy, chronić, bo on może coś odwalić. I pamiętaj, co mówiłem o palionce, stary. Jeśli ty nie będziesz chciał mi pomóc, to ja sam dotrę do tego, co się może stać.
Nie. Nie, ja, ja nie wierzę, ja wierzę, że Palionka jest wierną dziewczyną Paliona i nie będzie chciała, em, być ten, opętana.
Nie, dla mnie to... Ej, patrz, w ogóle już jest dzień, już jest dzień.
Jest dzień, ale nie ma Patryka, to nie ma znaczenia.
No, nie ma Patryka, no, coś mogło się stać.
Patryk, jesteś tutaj! O, nie ma.
W każdym bądź razie, nie wiem, widzowie, dla mnie to jest podejrzane, co się dzieje. To by było na tyle, trzymajcie się, cześć.